Ludzie żyją w pułapce nieustannego dążenia do jutra, projektując swoje pragnienia, lęki i ambicje na czas, który jeszcze nie nadszedł. Zostałeś uwarunkowany, by wierzyć, że prawdziwe życie, spełnienie, autentyczna radość zawsze znajdują się w przyszłości, nigdy w chwili obecnej. Jednakże jedyną rzeczą, która naprawdę istnieje, jest ta chwila. Nie to, co nadejdzie, ani to, co minęło, ale to właśnie teraz, które rozwija się jak kwiat, w ciszy, bez obietnic i wspomnień. Umysł ze swoją nieustanną aktywnością szuka bezpieczeństwa w tym, co znane. Tworzy obrazy tego, co było i tego, co mogłoby być, ignorując to, co dzieje się tuż przed jego oczami. Ta ucieczka od teraźniejszości jest przyczyną konfliktów, cierpienia i rozbicia. Ponieważ kiedy człowiek sprzeciwia się temu, co jest, tworzy podział między obserwatorem i obserwowanym, między tym, czego pragnie, i tym, co się faktycznie dzieje. Prawdziwe życie w teraźniejszości nie oznacza kurczowego trzymania się chwili, jakby była czymś cennym. Jest to raczej stan czystej uwagi, w którym nie ma żadnego centrum, żadnego ego, żadnego nagromadzonego doświadczenia. W tej ponadczasowej przestrzeni mentalnej świadomość obserwuje, nie ingerując, nie osądzając, nie interpretując. Ta obserwacja jest działaniem samym w sobie, działaniem, które nie wynika z myśli czy woli, lecz z bezpośredniego zrozumienia. Teraz nie jest ideą filozoficzną ani ideałem, który należy osiągnąć. To jedyna żywa istota. Wszystko inne należy do sfery cieni, do projekcji mentalnych, które oddzielają nas od pełni bytu. Jeśli ktoś usiądzie w ciszy i będzie słuchał bez wysiłku, bez oczekiwań, może odkryć piękno w prostocie, w tym, co nie wymaga nazywania. Tam, w tej ciszy, mieszka wieczność. Umysł, który boi się, że zostanie pozbawiony punktów odniesienia, nieustannie zaprzecza teraźniejszości. Przywiązujemy się do wspomnień, ponieważ dają nam tożsamość. Skaczemy w przyszłość, bo daje nam nadzieję. Ale gdy popadamy między te dwie skrajności, przestajemy żyć. Żyjemy w iluzji czasu psychologicznego, czasu, który nie jest chronologiczny, lecz stworzony przez myśl. Dopiero gdy zrozumiemy iluzoryczną naturę tego czasu, będziemy mogli się od niego uwolnić. A w tej wolności wyłania się coś nowego. Jakość świadomości, która nie należy do ja, której nie da się zmierzyć ani odtworzyć. Ta świadomość jest głęboko twórcza, nie w sensie artystycznym, lecz w sensie bycia całkowicie żywym, pełnym energii i połączonym ze wszystkim, co istnieje. Znaczenia teraźniejszości nie da się nauczyć ani nauczyć techniką. Można to odkryć tylko samemu poprzez głęboką i cichą obserwację.
Nie ma do niego drogi, bo każda ścieżka wiąże się z czasem, a to, co święte, jest poza czasem. Kiedy człowiek przestaje szukać, dążyć i stawać się kimś, wtedy zdarza się cud. Umysł się uspokaja, a teraźniejszość ukazuje się w całej swojej intensywności. Prawdziwe współczucie rodzi się właśnie w takiej intensywności. Nie jest to współczucie sentymentalne ani moralne, ale takie, które wypływa z głębokiego zrozumienia, że nie ma podziału między sobą a innymi ludźmi. Tego zrozumienia nie da się wymusić. Pojawia się, gdy ja ze swoimi pragnieniami i lękami rozpuszcza się w świetle uważności. Teraźniejszość nie jest ani schronieniem, ani ucieczką. To płomień, który pochłania wszystko, co fałszywe. To właśnie tam można zobaczyć prawdę bez zniekształceń. Każda próba jego uchwycenia zabija je, ponieważ teraźniejszość jest ruchem, jest życiem w jego najczystszej postaci. Tylko umysł wolny od obciążeń może podążać za tym bez konfliktów, bez sprzeciwu. I właśnie w tym naturalnym ruchu ludzie w końcu odnajdują to, czego szukali na zewnątrz. Spokój, jasność umysłu, miłość. Nie jako ideały, ale jako żywa rzeczywistość, która wyłania się naturalnie, gdy ustanie wewnętrzna walka. Teraźniejszości nie trzeba bronić, trzeba ją tylko przeżyć. Wielu uważa, że życie w teraźniejszości polega po prostu na cieszeniu się chwilą, zanurzaniu się w przyjemnych doznaniach i unikaniu nieprzyjemności. Ale to nie jest bycie obecnym, to pogoń za przyjemnością pod nową maską. Prawdziwa obecność nie wybiera, nie mówi to tak, to nie. Obserwuj wszystko bez zniekształceń, nawet to, co niewygodne, bolesne, mroczne. W tej całkowitej otwartości ujawnia się forma inteligencji, która nie pochodzi z myślenia, lecz z głębokiego zrozumienia tego, co jest. Myśl ze swej natury zawsze przychodzi za późno. Zastanów się nad tym, co już było. Zaplanuj, co mogłoby się wydarzyć. Mhm. Nigdy nie jest w całości. Dlatego też, gdy aby żyć, polegamy na myślach. Poruszamy się w świecie fragmentów. O teraźniejszości nie można pomyśleć, można ją tylko przeżyć. A życie w zgodzie z tym oznacza niestawianie niczego między nami, a tym, co się wydarza. Żadnych idei, żadnych wspomnień, żadnych osądów. Bycie tu i teraz nie wymaga wysiłku. Tak naprawdę wysiłek jest formą rozproszenia uwagi. Uwaga pojawia się naturalnie, gdy człowiek jest głęboko zainteresowany tym, co się dzieje. Kiedy człowiek obserwuje, nie chcąc zmieniać tego, co obserwuje, nie porównując, nie interpretując, wówczas umysł staje się jak czyste lustro, bez zniekształceń.
Ta jasność nie jest cechą charakterystyczną jednostki. Nie można jej posiadać ani pielęgnować. Dzięki tej jasności zaczynamy dostrzegać, że nasze ja to nic więcej niż zbiór wspomnień, nawyków i słów. Proces w ruchu, a nie stała całość. I kiedy to widzimy, nie próbując tego zmienić, nie uciekając, dzieje się coś niezwykłego. Nasze ja traci swój ciężar. Umysł nie jest już egocentryczny, a w tej nowej, pozbawionej centrum przestrzeni wyłania się zupełnie inna percepcja. Teraźniejszość, gdy ją zrozumiemy, ujawnia swoją świętą naturę. Nie dlatego, że zawiera coś mistycznego, ale dlatego, że jest wolna od ciężaru czasu. W nim nie ma przeszłości, która mogłaby przytłoczyć poczucie winy, ani przyszłości, która mogłaby karmić lęki. Tylko życie płynie bez żadnych zakłóceń. Ta wolność pozwala nam naprawdę kochać, bez przywiązania i zależności, bez potrzeby bycia kimś innym. Większość naszych relacji jest uwarunkowana czasem. Chcemy, aby o nas pamiętano, aby nas potrzebowano, aby zapewniono nam przyszłość. Ale kochanie od chwili obecnej nie polega na proszeniu o nic. Polega na widzeniu drugiego człowieka takim, jakim jest, a nie takim, jakim chcielibyśmy go widzieć. Ta miłość nie ulega zniszczeniu, ponieważ nie opiera się na obrazach i wspomnieniach. Jest świeżo, jest coś nowego w każdej chwili. Kiedy człowiek żyje w ten sposób, bez czasu psychologicznego, odkrywa, że cisza nie jest już pustką, którą trzeba wypełnić, ale źródłem energii. W tej ciszy nie ma myśli, lecz jest rozbudzona, pełna uwaga. A uwaga ta nie jest sztywna, żyje wraz z życiem, z jego rytmem i zmianami. Z tego stanu można działać bez konfliktów, bez sprzeczności. Umysł, który rozumie teraźniejszość, nie staje się bierny. Wręcz przeciwnie, jest żywy, wrażliwy, intensywnie rozbudzony. Nie szuka schronienia w ideach i nie powtarza schematów. Reaguj na każdą sytuację w kontekście całości, a nie fragmentów przeszłości. Działanie jest sprawiedliwe nie dlatego, że jest zgodne z jakąś regułą, ale dlatego, że wynika z głębokiego zrozumienia tego, co jest. Zatem teraźniejszość nie jest punktem stałym, lecz ciągłym ruchem. A życie w tym ruchu oznacza umieranie w każdej chwili dla tego, co stare, znane, uwarunkowane. Umierać bez lęku, bo widać, że w tej śmierci jest odnowa, jest stworzenie.
Tylko nowy umysł może dostrzec to, co nowe, nieznane, święte. Dopiero gdy przestaniemy gonić czas, zaczniemy żyć. A tego życia nie da się opisać, nie da się go uchwycić. Można tego dokonać tylko wolnym umysłem. Umysł, który zrozumiał, że nie ma innego miejsca, w którym mógłbym być, ani innego czasu, w którym mógłbym być, tylko ten jeden. Ludzie od wieków byli uczeni uciekania od teraźniejszości. Od urodzenia uczymy się, że musimy stać się kimś, coś osiągnąć, osiągnąć ideał. To ciągłe poszukiwanie, nawet jeśli jest pod przykrywką szlachetności i duchowości, jest kolejną formą ucieczki. Gonimy za obrazem kreowanym przez nasze myśli, ale w tym wyścigu gubimy to, co najważniejsze. Życie dziejące się tu i teraz, bez upiększeń i pretensjonalności. Teraźniejszości nie trzeba udoskonalać, bo nie podlega ona porównywaniu. Tylko myśl porównuje, mierzy, ocenia. Ale teraźniejszość jest sama w sobie kompletna i w tej całości nie ma żadnego konfliktu. Kiedy człowiek zaczyna to widzieć wyraźnie, bez słów, bez analizy, następuje przemiana. Nie jest to przemiana wymuszona wolą, ale naturalna zmiana, która pojawia się, gdy fałsz postrzegamy jako fałsz, a prawdę jako oczywistość. Życie pełnią życia w teraźniejszości jest aktem wewnętrznej rewolucji. Oznacza to porzucenie wszelkich form autorytetu psychologicznego, wszelkich modeli, wszelkich przekonań. Polega ona na dostrzeżeniu, że prawda nie znajduje się na zewnątrz, w książkach czy u guru, lecz w bezpośredniej obserwacji samego siebie i świata. Taka obserwacja jest możliwa jedynie wtedy, gdy umysł jest cichy, niestłumiony, lecz wolny od zakłóceń. Większość ludzi boi się ciszy, ponieważ wypełnili swoje życie hałasem, aby uniknąć zmierzenia się z tym, co jest w środku. Ale cisza nie jest pustką ani nieobecnością. Jest przestrzeń. Przestrzeń, w której wszystko można zobaczyć takie, jakiem jest. W tym widzeniu nie ma osądu, jest tylko zrozumienie. A zrozumienie to nie wymaga przeszłości. Wynika to ze całkowitej uwagi, z umysłu, który przestał się rozpadać. Kiedy nie ma podziału na obserwującego i obserwowanego, teraźniejszość manifestuje się z intensywnością, której nie da się utrzymać zajętym umysłem. Tylko wolny umysł może przyjąć tę intensywność i nie zostać przez nią zniszczony. A w tym uścisku ujawnia się wymiar istnienia, który wykracza poza wszelkie doświadczenie, bo nie jest ograniczony czasem.
Czas psychologiczny jest wynalazkiem myśli. Używamy go do zapamiętywania, planowania i budowania tożsamości. Ale używamy jej również do odraczania życia, do zaprzeczania temu, kim jesteśmy. Jutro będę lepszy. Pewnego dnia znajdę prawdę. Wszystkie te sformułowania są uniknięciem. Transformacja może nastąpić tylko teraz, ponieważ tylko teraz istnieje życie. Teraźniejszość jest również miejscem, gdzie mieszka cierpienie. Nie dlatego, że sama chwila sprawia ból, ale dlatego, że wnosimy ciężar przeszłości do, do teraźniejszości. Ból psychiczny to pamięć. Boli nie sam fakt, ale to, co o nim myślimy, co projektujemy. Widząc to, nie mając ucieczki, nie stawiając oporu, cierpienie zaczyna samoistnie zanikać. W takim stanie nie ma miejsca na poczucie winy ani duel. Obydwa są formami ego, które żywią się czasem. Wina jest cechą tego, co było, duma zaś cechą wykreowanego obrazu. W teraźniejszości nie ma miejsca na te fragmenty. Jest tylko jasność. Jasność, która nie jest ani zimna, ani odległa, lecz głęboko ludzka, wrażliwa na każdy niuans istnienia. Umysł zamieszkujący teraźniejszość nie boi się śmierci, ponieważ umarło już wszystko, co niepotrzebne, co dzieli, co powoduje konflikty. Umrzeć w każdej chwili dla tego, co znane, to żyć bez strachu. Tylko ci, którzy zrozumieli śmierć, mogą kochać bez więzów, ponieważ miłość nie jest ciągłością, nie jest akumulacją. To żywy płomień uwagi, który niczego nie oczekuje w zamian. W ten sposób teraźniejszość staje się drzwiami. Nie drzwi do czegoś, ale drzwi, które otwierają się same do siebie. Nie ma czego szukać dalej, nie ma czego osiągać. Kiedy dostrzeżemy tę prawdę, nie będziemy już podejmować żadnych wysiłków, aby ją zmienić. Człowiek po prostu jest. I w tym bycie, bez wysiłku, bez pragnienia, kryje się cała tajemnica życia. Kiedy umysł nie trzyma się już żadnego kierunku, kiedy nie dąży już do osiągnięcia pożądanego stanu, wówczas teraźniejszość można postrzegać w całej jej głębi. Do tego czasu to, co nazywamy życiem w teraźniejszości, jest jedynie reakcją, wymyślonym pomysłem, kolejnym powtórzeniem przeszłości pod inną nazwą. Dopiero gdy pragnienie ustaje, gdy wola przestaje narzucać swój wzorzec, teraźniejszość ujawnia swoją prawdziwą naturę.
Obserwowanie bez dokonywania wyborów, bez preferencji, bez oczekiwań jest jedną z najtrudniejszych czynności dla umysłu przyzwyczajonego do odchodzenia od nawyków. Ale właśnie w tej pozbawionej centrum obserwacji zaczyna się prawdziwa wolność. Ponieważ nie ma już bytu, który dąży do zrozumienia, istnieje tylko zrozumienie. Nie ma już jej, które działa w danej chwili, jest tylko działanie zrodzone z uwagi. Nie można znaleźć żadnych wyjaśnień ani pocieszenia w teraźniejszości. Oferuje coś o wiele głębszego, radykalną przejrzystość, lustro, w którym odbija się cała istota ludzka, bez zniekształceń. Wizja ta jest czysta, bez zakłóceń i dlatego głęboko transformująca. Niczego nie trzeba zmieniać poprzez wysiłek, ponieważ prawda, gdy ją dostrzeżemy, działa sama. Słowa mogą wskazać, ale nie uchwycą tego doświadczenia. Teraźniejszość nie jest wrażeniem, nie jest emocją. Nie jest to jednak stan spokoju, który należy zachować. To ruch bez centrum, bez kontroli, gdzie świadomość płynie w harmonii z tym, co się dzieje. Tej harmonii nie da się wytworzyć. Może powstać tylko wtedy, gdy umysł przestanie dzielić i stawiać opór. Poszukiwanie bezpieczeństwa jest największą przeszkodą w obecności, ponieważ w wyniku tych poszukiwań tworzą się struktury mentalne, przekonania i rutyny, które chronią, ale także izolują. Strach przed nieznanym prowadzi do konstruowania stałej tożsamości, osobistej historii. Ale teraz nie ma miejsca na stałe struktury. Wymaga to podatności na zranienie, otwartości, stanu całkowitej gotowości. W tym stanie obecności nie ma żadnej akumulacji. Każda chwila rodzi się i umiera z intensywnością nowości. Umysł nie nosi już w sobie tego, co było wcześniej, ani nie przewiduje tego, co ma nadejść. Jest to jak płomień, który nie pozostawia popiołu, jak lot ptaka, który nie pozostawia śladu. Tylko w tej wolności może rozkwitnąć to, co nieznane, to, czego nie da się opisać słowami. Ważne jest, aby teraźniejszość nie była przyjemna, ale aby była realna. Wszystko inne jest iluzją. Umysł może wymyślić tysiące historii, ale życie manifestuje się dopiero teraz. Patrzenie na to sercem, a nie tylko intelektem, pozwala przełamać nawyk życia w tym, co nierealne. A przełamanie tego nawyku oznacza rozpoczęcie prawdziwego życia. Żaden system, żadna technika nie jest w stanie doprowadzić nas do takiego stanu, ponieważ każda technika wymaga czasu, powtarzania i oczekiwań. A tego, co wieczne i święte, nie można znaleźć w tym, co jest produktem czasu. Tylko zaprzestanie wszelkiego wewnętrznego wysiłku, wszelkiej projekcji pozwala na wyłonienie się innej jakości bytu.
takiej, która nie należy do jaźni. Kiedy człowiek pozostaje w teraźniejszości bez oporu, zaczyna odczuwać więź ze wszystkim, co istnieje. Nie chodzi o więź sentymentalną, ale o głęboką jedność, w której nie ma granic między sobą a drugą osobą. Obserwator rozpływa się i pozostaje tylko obserwujący. W tej obserwacji jest miłość, jest współczucie, jest piękno, a piękna tego nie da się powstrzymać ani opisać. To piękno opadającego liścia, spojrzenia bez słów, chwili, w której wszystko jest na swoim miejscu, jest nie dlatego, że tak zostało zaplanowane, ale dlatego, że tak jest. Teraźniejszości nie trzeba wyjaśniać, wystarczy ją przeżyć. A gdy się ją w pełni przeżywa, tajemnica bytu zostaje ujawniona bez potrzeby szukania jej. W nieustannym nurcie istnienia teraźniejszość jest jedyną rzeczą, której nie można zaprzeczyć. Wszystko inne jest konstrukcją umysłu, cieniem rzucanym przez pamięć i pożądanie. Życie chwilą obecną oznacza zaprzestanie życia w cieniu. Nie jest to akt woli ani ćwiczenie narzucone dyscypliną, ale raczej zrozumienie, które pojawia się, gdy obserwuje się bez przeszkód. Myśl zawsze próbuje uchwycić teraźniejszość, przekształcić ją w doświadczenie, wspomnienie, historię. Jednakże teraźniejszości nie można posiadać. Każda próba złapania go sprawia, że odchodzi w przeszłość. Dopiero gdy umysł przestanie manipulować tym, czego doświadcza, będzie mógł naprawdę być w tym, co się dzieje. Obecność ta nie jest praktyką. Jest ona poddaniem się bez wysiłku. Wielu przekształciło ideę teraźniejszości w kolejny cel. Muszę być obecny, powtarzają jak mantrę. Jednakże pilna potrzeba osiągnięcia celu wynika z tego samego impulsu, który powoduje konflikt. W rzeczywistości nie można dotrzeć do teraźniejszości. Jesteś albo nie jesteś. A bycie w niej oznacza całkowitą uwagę. Uwagę, która nie jest mierzona ani oceniana, która nie ma żadnych celów. W tej całkowitej uwadze zanika podział między obserwatorem i obiektem obserwacji. Człowiek nie patrzy już z perspektywy wykreowanej tożsamości, ale z perspektywy otwartości. Ta otwartość nie jest biernością, lecz wrażliwością bez barier. Kiedy umysł znajduje się w tym stanie, każda rzecz, bez względu na to, jak nieistotna może się wydawać, ujawnia swoją głębię, swoje piękno i swoją prawdę.
W prezentowanych treściach nie ma żadnej hierarchii. Chmura, rozmowa, cichy gest. Wszystko ma tę samą jakość istnienia, gdy nie jest filtrowane przez pamięć lub projekcję. W tym nieprzeniknionym spojrzeniu kryje się wolność, która nie ma przeciwieństwa. Wolność, która nie jest wolnością czegoś, ale naturalną cechą nieobciążonego umysłu. Teraźniejszość nie wymaga od nas zmian ani bycia lepszymi. On o nic nie prosi, po prostu pokazuje nam, kim jest. I w tym pokazaniu, jeśli tylko pozwolimy, dokonuje się przemiana. Ale nie dlatego, że tak decydujemy, ale dlatego, że zobaczenie jest zmianą. Nie ma żadnego późniejszego okresu, nie ma żadnego procesu. Tylko bezpośrednie zrozumienie, bez pośrednictwa czasu. Takie rozumienie nie jest intelektualne. Nie chodzi o gromadzenie idei dotyczących teraźniejszości, ani o powtarzanie pięknych fraz. Chodzi o to, żeby zobaczyć, jak naprawdę żyjemy. W jaki sposób unikamy teraźniejszości poprzez myślenie kompulsywne, utożsamianie się z naszymi emocjami, poszukiwanie aprobaty lub unikanie odrzucenia. Kiedy uświadomimy sobie to bez potępiania, schemat ten zacznie się rozpadać. Czas psychologiczny, ten nieustanny ruch pomiędzy byłem i pas będę, okazuje się iluzją podtrzymywaną przez myśl. Nie chodzi o to, że powinniśmy odrzucać ten stan rzeczy, ale po prostu zobaczyć go takim, jaki jest. A gdy to zobaczymy, straci to nad nami władzę. Pozostaje czas rzeczywisty, bicie serca chwili, puls życia w momencie, w którym się dzieje. Ten moment nie ma nazwy, historii ani intencji. To jest świeże, nowe, lekkie. Nie ma tu miejsca na powtórzenia, bo wszystko jest odkrywaniem, a tej jakości nowości nie da się wypracować. Pojawia się tylko wtedy, gdy umysł jest poety, nie w sposób wymuszony, ale jako naturalny rezultat bycia uważnym bez wysiłku. W teraźniejszości życie objawia się bez potrzeby interpretacji. Nie ma już potrzeby poszukiwania sensu, ponieważ sens tkwi w samym życiu, w bezpośredniej relacji ze wszystkim, co istnieje. Umysł zamieszkujący ten stan nie izoluje się. Wręcz przeciwnie, łączy się głęboko z innymi, nie poprzez słowa i idee, ale poprzez dzielenie się byciem, poprzez wspólną ciszę,